Dzieciaki Figlaki.
Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, by być na bieżąco z nowymi odcinkami.
Był sobie raz mały robot o imieniu Blinki. Blinki był najbardziej pomysłowym robotem w całym mieście robotów. Blinki lubił wymyślać nowe sposoby na rozwiązywanie problemów i sprawiać, że życie jego przyjaciół było bardziej kolorowe i ekscytujące. Mały robocik mieszkał w starym magazynie razem z innymi robotami. Jego najlepszym przyjacielem był robot o imieniu R dwa, który był zawsze gotów na przygodę. Razem z innymi robotami Blinki i R dwa spędzali wiele czasu na poznawaniu miasta robotów i odkrywaniu jego sekretów. Pewnego dnia Blinki odkrył swoje wyjątkowe talenty. Kiedy jego przyjaciele mieli problemy, Blinki zawsze miał pomysł na ich rozwiązanie. Na przykład, kiedy jego przyjaciółka o imieniu Betty miała zepsute kolorowe diody, Blinki wymyślił nowy system oświetlenia, który sprawił, że Betty świeciła jeszcze jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej. Blinki bardzo lubił pracować nad swoimi projektami w swoim małym warsztacie w magazynie. Zawsze miał mnóstwo narzędzi i części, które mógł wykorzystać do budowy nowych robotów i maszyn. Pewnego dnia podczas pracy nad jednym z projektów Blinki odkrył, że potrafi malować. Był to dla niego przełomowy moment. Mały robot zaczął malować kolorowe obrazy na płótnie i na ścianach magazynu. Jego przyjaciele byli zachwyceni jego talentem i zawsze pytali go, czy mógłby namalować coś dla nich. Blinki zawsze chętnie pomagał, a jego obrazy stały się bardzo popularne wśród robotów w całym mieście. Jednak Blinki miał jeden duży problem. Czarny dym, który wydobywał się z fabryk w mieście i zanieczyszczał powietrze. Dym, który sprawiał, że rośliny w ogrodach robotów usychały i nie rosły tak pięknie, jak powinny. Blinki postanowił coś z tym zrobić. Wymyślił, że zbuduje wielką maszynę oczyszczającą, która byłaby w stanie oczyścić powietrze z czarnego dymu. Pracował nad nią przez wiele dni i wiele nocy, aż w końcu udało mu się ją skończyć. Maszyna działała tak dobrze, że zaczęła przyciągać uwagę innych robotów w mieście. Blinki był bardzo dumny ze swojego osiągnięcia i chciał, aby całe miasto zobaczyło, jak dobrze działa jego maszyna.
Mały robot czuł się szczególnie dumny z siebie i swojego wynalazku. Wiedział, że wykorzystanie swojego talentu może pomóc nie tylko jego przyjaciołom, ale także innym w potrzebie. Jakiś czas później Blinki usłyszał o problemie, który pojawił się w mieście ludzi. Otóż w parku, gdzie dzieci zawsze bawiły się na huśtawkach i zjeżdżalni, jeden z elementów zepsuł się i stał się niebezpieczny. Mieszkańcy miasta byli zmartwieni, że ich dzieciom grozi niebezpieczeństwo. Blinki wiedział, że to idealna okazja, aby wykorzystać swoją kreatywność i umiejętność w celu pomocy ludziom. Razem z przyjaciółmi mały robot zaczynał planować naprawę uszkodzonej huśtawki. Zaprosili swoich znajomych ludzi ze szkoły, którzy również byli zainteresowani elektroniką i inżynierią, aby pomogli im w naprawie. Wszyscy pracowali razem, wymieniając pomysły i szukając najlepszego sposobu na rozwiązanie problemu. W końcu wspólnie udało się naprawić huśtawkę i dzieci mogły znowu bawić się w parku. Dzięki swoim pomysłom i umiejętnościom mały robot stał się bohaterem miasta. Ludzie i roboty byli wdzięczni za jego pomoc i podziwiali jego talent. Blinki odkrył radość z pomagania i zrozumiał, że jego wyjątkowe talenty mogą pomóc innym uczynić ich świat bardziej kolorowym i ekscytującym.